Przedsięwzięcie, w którym uczestniczy placówka, jest częścią programu Dobre Praktyki i Lepsza Praca. W ramach projektu uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4 w Zamościu mogą wyjechać za granicę.
Projekt Erasmus+, Dobre praktyki, lepsza praca. Dzisiaj będzie jeden z dwóch <clears throat> pracodawców, przedstawicieli stowarzyszeń, w których to miejscowościach będą odbywali praktykę nasi uczniowie. Będzie to przedstawiciel organizacji niemieckiej, natomiast prezentację przedstawimy w imieniu Hiszpanów. Program polega na tym, że będzie 4 wyjazdy w ciągu 2 lat i na każdy wyjazd będzie jechało 20 osób wraz z opiekunami i odpowiednio 2 do Niemiec i 2 do Hiszpanii.
Udział w projekcie jest darmowy, a to za sprawą środków Unii Europejskiej. Praktyki zawodowe w Niemczech i Hiszpanii pozwolą na połączenie teorii z praktyką. Uczniowie wezmą udział w treningu kompetencji zawodowych i społecznych. Podniosą swoje kwalifikacje zawodowe i zostaną przeszkoleni w zakresie poszukiwania pracy na rynku Unii Europejskiej. Dodatkowo uczniowie mogą podnieść swoje umiejętności językowe.